Bardzo spieszyć się do osiągnięcia celu. I być może właśnie teraz ten pośpiech jest dobry. Może on właśnie, ta pasja, którą masz w sobie, która cię napędza, może właśnie pokazuje ci, że to jest ten moment. Może właśnie trzeba dać się jej ponieść. To twoja dusza podpowiada ci, co jest dla ciebie dobre i jaki moment jest dobry na to, żeby zrobić coś, co kochasz, żeby podążać za głosem serca, żeby nikomu nie pozwolić zrzucić się z tego konia, które w tej chwili niesie cię na swoich plecach. Pozwól mu, niech cię niesie, niech zaprowadzi cię, zawiezie cię do twojego celu.